Cześć! Mam na imię Kasia. Moja firma nazywa się FoxEdu. Zajmuję się logopedią i artystycznymi działaniami. Chcę powitać Cię na kolejnym dniu wyzwania. Stworzyłam dla Ciebie kalendarz adwentowy, który zadba o Twój głos do Świąt Bożego Narodzenia. Dzięki niemu będziesz miał łatwość w rozmowach z rodziną i będziesz fantastycznie śpiewać kolędy. 3 grudzień. A jakie wyzwanie ukryło się tutaj dziś? Zmień nawyki. Ważne, żeby nawyki były dobre. Dlatego chcę porozmawiać dzisiaj z Tobą o nawyku picia wody. Czy pijesz dużo wody w ciągu dnia? Im więcej mówimy, tym więcej powinniśmy pić. Zasada jest taka, że te 1,5 litra jest bardzo umowne. I niestety nasze błędne myślenie jest takie, że jeżeli podczas przemawiania napiję się wody, to moje fałdy głosowe zostaną nawilżone i będzie mówiło mi się wygodniej. Niestety tak nie jest. By organizm był nawilżony, muszę napić się tej wody dużo wcześniej. To parowanie z mojego wnętrza sprawia, że mam więcej nawilżenia w śluzówce. Kolejna rzecz. W jakiej temperaturze pijesz wodę? Temperatura pokojowa? Zimna? Ja polecę Ci picie wody letniej, przygotowanej. W mojej szklance w gabinecie zawsze znajduje się ciepła woda. Nie zbliżona do temperatury pokojowej. Zbliżona do temperatury mojego ciała. Nie bez przyczyny. Kiedy mówię, moje struny głosowe nagrzewają się i potrzebują, by ta woda była zdecydowanie cieplejsza niż ta, która jest w temperaturze pokojowej. Gdybym napiła się wody chłodnej, moje struny głosowe doznałyby szoku termicznego i ciężko byłoby mi wypowiadać słowa. Natomiast gdy piję wodę cieplejszą, unikam tej sytuacji.
Dlatego zmień nawyk. Od dziś spróbuj pić wodę cieplejszą. Może stan Twojego głosu nagle ulegnie poprawie. Zachęcam Cię do tego. Próbuj. Do zobaczenia.